Witam Ciebie w kolejnym materiale wideo, w którym chcę poruszyć temat stanu flow. W jaki sposób e, uruchamiać stan flow i e, jak konkretnie, co możesz zrobić Ty na co dzień po to, aby ten stan flow zagościł u Ciebie e, jako rezydentny stan, który na przykład osiągasz wielokrotnie w ciągu dnia. Zapraszam do oglądania. W tym odcinku, no cóż, chciałbym Ci powiedzieć o tym, jak konkretnie i co robić, aby wejść w stan flow. Natomiast dla tych, którzy jeszcze z tematyką się nie zapoznali, być może oglądają jeden z pierwszych filmików moich, bądź też kogokolwiek innego. Stan flow to stan umysłu, stan świadomości, który stoi za wszelkiego rodzaju osiągnięciami. Jeżeli chociażby przychodzi Ci do głowy ktokolwiek, kto osiągnął jakieś ponadprzeciętne rezultaty. Mówimy o sporcie, czyli mistrzowie świata, mistrzowie Europy, mistrzowie Polski, wszyscy ci, którzy osiągają naprawdę ponadprzeciętne rezultaty. Albo ludzie, którzy uprawiają sporty ekstremalne i ciągle przekraczają swoje bariery. Albo ludzie, którzy w swoich dziedzinach naukowych, biznesowych osiągają naprawdę fascynujące rezultaty. Za tym prawdopodobnie stoi stan flow, ponieważ jest to stan, który umożliwia Tobie osiąganie tego, co normalnie byłoby niemożliwe. Zatem jak ten stan flow uruchomić? W jaki sposób wprawiać się w stan flow po to, aby wykorzystać go częściej w ciągu dnia? Otóż w pierwszej kolejności e, chciałbym Ci powiedzieć o e, takiej rzeczy, a mianowicie Mihaly Csikszentmihalyi w swojej książce i pracy, którą opublikował, uznawany jest za takiego ojca chrzestnego, właśnie ojca chrzestnego e, stanu flow, to e, jednym, powiedzmy, z takich elementów, o którym on wspomniał, pisał, to jest odpowiedni stosunek pomiędzy umiejętnościami, czyli to, co masz na osi X, i wyzwaniami, czyli w jaki sposób sytuacja mobilizuje Twoje zasoby. Mniej więcej powinno to być tak, że za każdym razem, na każdym poziomie Twoje umiejętności, które ciągle wzrastają, są dopasowywane do wyzwań, które Ciebie czekają, albo odwrotnie, dopasowujesz wyzwania do swoich umiejętności. W ten sposób nigdy się nie nudzisz, ani nie frustrujesz, tylko ciągle się rozwijasz. Tutaj oczywiście wnioski, jakie można z tego wysnuć. Jeżeli jesteś osobą, która na przykład prowadzi zespół handlowców, sportowców, starasz się te wyzwania dopasowywać tak, aby nikogo nie połamać, nie załamać, nie sfrustrować, ażeby to wszystko było w zasięgu jego możliwości i ażeby mógł takie czy inne coraz lepsze rezultaty osiągać. I to jest kluczowa kwestia. Czyli nie nudzisz się, nie frustrujesz, ale ciągle idziesz do przodu i ciągle rozwijasz swoje umiejętności, stawiając sobie coraz to nowe wyzwania. Zwróć uwagę, że u wielu osób, studiując wiele biografii, Można by powiedzieć, że to są ludzie, którzy nigdy nie uzyskują tak zwanej, yy, powiedzmy, satysfakcja. Satysfakcja oczywiście jest i jest ona przeogromna na każdym poziomie, ale nigdy nie osiadają na laurach. Nie ma takiego momentu, kiedy powiedzieliby, że już w zasadzie osiągnęli wszystko i nie są w stanie iść dalej. Oczywiście w sporcie znajdziesz takie przykłady, kiedy to mistrz świata um, oświadczył, że jest najlepszy na świecie i oto następną walkę przegrywał, ale to miało więcej wspólnego z pychą i ignorancją, aniżeli ze stanem flow. Stan flow to jest coś, gdzie ty uwalniasz się od zewnętrznych uwarunkowań, czyli nie jest dla ciebie ważny tytuł mistrza świata, ale to, jak i o ile lepszą stajesz się osobą za każdym razem, każdego jednego dnia. To jest kluczowe, czyli dopasowanie na skali umiejętności versus e, e, wyzwania, które sobie stawiasz. Ciągle stawiaj sobie poprzeczkę i uniezależnij się od czynników zewnętrznych. Jeżeli jesteś handlowcem, staraj się być coraz lepszy, stawiaj sobie coraz wyższe wyzwania, coraz obsługuj coraz bardziej wymagających klientów, stawiaj sobie coraz wyższą poprzeczkę, jeżeli chodzi na przykład o cele sprzedażowe. Jeżeli jesteś sportowcem, no to wiadomo, ciągle przekraczaj swoje bariery. Nieważne, czy jesteś lepszy od tego czy tamtego zawodnika, ważne, że jesteś lepszy od swojej wczorajszej wersji siebie. Kolejna sprawa. I tutaj chciałbym Ci wymienić kilka ważnych elementów, które już stoją za pielęgnacją codzienną stanu flow. Czyli po pierwsze, staraj się uzyskiwać i pielęgnować pasję, dążąc do jakichś celów. I tutaj wiele osób mówi tak, ale wiesz, pasja to jest coś, co się nie pojawia. Bardzo często mylimy dwa pojęcia. Bardzo często to zaznaczałem w wielu miejscach, gdziekolwiek miałem okazję, przyjemność, zaszczyt prowadzić szkolenia. Pamiętaj, że najpierw pojawia się zaangażowanie, a później dopiero pojawia się pasja. Czyli najpierw musisz się zaangażować, później pojawi się pasja. Nie odwrotnie. To nie jest tak, że pasja strzeli cię w łeb i nagle się zaangażujesz. Najpierw się angażujesz, a potem pojawia się pasja. Dążąc do na przykład realizacji jakiegoś celu, który jest oczywiście na przykład zgodny z nomenklaturą SMART. Kolejna sprawa, nieprzewidywalność i ryzyko. Zwróć uwagę, że w przypadku sportów ekstremalnych jest to jeden z elementów, który powoduje, że ci ludzie zmieniają książki i podręczniki do nauczania fizyki, zaprzeczając prawom fizyki, robiąc różnego rodzaju akrobacje powietrzne i nie tylko, w taki sposób, jak fizycy by się tego nie spodziewali. Ryzyko jest też elementem, który bardzo często występuje na przykład w różnego rodzaju dyscyplinach sportowych, przedsięwzięciach biznesowych, gdzie faktycznie zawsze możesz stracić, ale możesz też bardzo dużo zyskać. Ryzyko jest też między innymi tym, co oczywiście wciąga ludzi w grę, w gry hazardowe. Wiem to skąd. No cóż, kiedyś miałem okazję, przyjemność pracować jako krupier w kasynie.
I to w Stanach Zjednoczonych i faktycznie tam jest to o wiele bardziej rozwinięte. Widziałem, jak to ryzyko i nieprzewidywalność wciąga ludzi do tego stopnia, że przegrywają swoje majątki i dorobek życiowy w zasadzie w ciągu jednego wieczora. Jest to element, który oczywiście możesz wykorzystać na swoją korzyść, jest to element, który może spiskować na twoją korzyść i w imię celu, do którego dążysz. Kolejny element, odpowiednia relacja wyzwania umiejętności, to jest to, co pokazywałem Ci na poprzednim wykresie. No i sprawa związana ściśle z tym wykresem to złożoność zadania. Zadanie powinno być na tyle złożone, że w zasadzie fajnie by było móc rozkładać je na poszczególne etapy i robić to tak, aby, no cóż, to Cię pociągało, to, że ciągle masz coś do zrobienia, ciągle musisz używać swojej inteligencji, wznosić ją na jeszcze wyższy poziom. No i tutaj zauważ, powiedziałem o flow w zasadzie od strony zadań, jakie wykonujesz, czy to zadań zawodowych, czy to zadań na przykład związanych z Twoim hobby, czy to zadań nawet związanych z życiem prywatnym. Sytuacje społeczne też potrafią być wyzywające i na przykład doskonaląc swoje umiejętności społeczne jesteś w stanie ciągle podwyższać swoje umiejętności do końca życia. Jeżeli tego nie wiesz, to już to wiesz. <laughs> Jeżeli tego wcześniej nie wiedziałeś, to już to wiesz. Oczywiście można to szlifować i zawsze na samym końcu powiedzieć tak, jeszcze wiem dosyć mało, jeżeli chodzi o umiejętności perswazji, komunikacji, negocjacji i tak dalej, i tak dalej. Teraz przejdźmy do tych przede wszystkim prostych czynności, które możesz robić po to, aby ten stan flow szybciej i częściej indukować w życiu codziennym i powiemy tutaj od strony prostych czynności fizjologicznych, które możesz wykonywać po to, aby stan flow u Ciebie zagościł. Więc pierwsza podstawowa sprawa, zwróć uwagę, dostateczny wypoczynek, szczególnie skłaniam się tutaj w stronę snu, który powinien być odpowiedniej i ilości i jakości, bo to jest kluczowe. Odpowiedni rytm pracy i odpowiedni rytm dobowy. No cóż, pamiętaj, że nasz organizm podlega pewnym prawidłom, jeżeli chodzi o dostosowanie się do otaczającego Ciebie środowiska naturalnego i nie do końca jest tak, że możemy pracować dniami i nocami, ponieważ organizm prawdopodobnie szybko się wypali. Będzie to sobie sygnalizował za pomocą różnego rodzaju symptomów bądź też manifestacji klinicznych różnego rodzaju schorzeń. Natomiast odpowiedni rytm dobowy. No chociażby, jeżeli chodzi o rytm dobowy, pamiętaj, że na przykład od rana warto byłoby się skoncentrować na tych najważniejszych zadaniach. Pamiętaj, aby rytm pracy był podzielony na bloki stu dwudziesto bądź też dziewięćdziesięciominutowe, w zależności od tego, ile jesteś w stanie pociągnąć, podzielone dwudziestominutowymi przerwami. Przerwa jest Ci potrzebna, faza deloadu jest Ci potrzebna. Musisz ładować swoje baterie i akumulatory w trakcie.
Powiedzmy w trakcie pracy w ciągu dnia. Odpowiedni rytm dobowy, pamiętaj o tym, że powiedzmy możemy pracować efektywnie do pewnej godziny, na przykład do godziny gdzieś tam około dziewiętnastej, dwudziestej, wtedy przychodzi wydzielanie melatoniny wyższe o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści, w zasadzie powinniśmy kierować się w stronę zajezdni. Natomiast, no cóż, pamiętajmy o tym, że pogwałcić prawa natury możemy próbować nieskutecznie i bezskutecznie, ponieważ organizm prędzej czy później się o wszystko upomni, zatem nie warto tutaj igrać z ogniem, nie warto bawić się w chowanego z naturą, ponieważ, no cóż, marne szanse mamy niestety i organizm się upomni tak czy siak. Aktywność fizyczna. Aktywność fizyczna powinna być na tyle zajmująca, że powinna dążyć do ciągłego rozwoju Twojej na przykład fizjologii. I tutaj e, pamiętaj o tym, że wiek jest tylko cyfrą. Tak naprawdę, jeżeli ciągle mm, czynisz wysiłek, Twój organizm może ciągle się rozwijać. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zostać mistrzem świata w jakiejś dyscyplinie w wieku sześćdziesięciu lat. Ja nie mówię w jakiejkolwiek dyscyplinie, ale są tacy ludzie, którzy udowadniają, że jest to absolutnie możliwe, a do grona takich osób na przykład należy jeden z Polaków, który w wieku bodajże sześćdziesięciu jeden, czy w przedziale sześćdziesiąt jeden sześćdziesiąt trzy naprawdę pokazał, co może dziadek jeszcze zrobić. Aktywność fizyczna, pamiętaj, aby nie obciążała cię tak, aby cię nie złamała, aby ten poziom kortyzolu nie był za wysoki, ale żeby po prostu pomagała tobie lepiej funkcjonować w ciągu dnia. Tak? Pamiętajmy o tym też, o czym mówiłem wielokrotnie, medycyna mięśniocentryczna mówi o tym, że twój kapitał w postaci masy mięśniowej jest oczywiście organem endokrynnym, który warto szanować i warto o niego dbać. No i kolejna sprawa na samym końcu, w tym odcinku, o czym chciałbym tutaj powiedzieć, to oddech. Oddech, który będzie pobudzał Twoją uważność, czyli mindfullness, oddech, który będzie wprowadzał Cię w stan medytacji. Oddech na przykład w wydaniu oddechu przedłużonego, który polega na tym, że bierzesz głęboki wdech, oddychając oczywiście przez nos, liczysz sobie do czterech, raz, dwa, trzy, cztery i wydech, który jest dłuższy, licząc do sześciu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. W ten sposób wyrównujesz równowagę pomiędzy, na poziomie układu autonomicznego układu nerwowego, pomiędzy układem sympatycznym i parasympatycznym. W ten sposób doprowadzasz do deloadu. Oddech. Wystarczy w zasadzie skoncentrujesz się na swoim oddechu, podliczysz do dziesięciu, w uważności spędzisz te dziesięć sekund i już twój oddech wpłynie na twoją fizjologię, rozluźniając ją nieznacznie i sprawiając, że twoja wydajność, wydolność psychofizyczna na pewno wzrośnie. To są kluczowe kwestie, które wydaje mi się, warto wziąć pod uwagę, jeżeli chodzi o swoje codzienne funkcjonowanie, czyli wydolność psychofizyczna w domu, wydolność psychofizyczna w pracy, wydolność psychofizyczna w aspekcie, w kontekście zawodowym, w kontekście prywatnym, w kontekście bardzo prywatnym. To są wszystkie te rzeczy, które możesz stosować. Odnośnie oddechu, jak to szczegółowo, bo tych technik jest przede wszystkim bardzo dużo. Jak to robić, metod jest sporo, ale między innymi jednym z takich sposobów jest na przykład przedłużony wydech, kiedy to wykonujesz sobie serię takich dziesięciu wdechów i wydechów i wydech stara się, aby był dłuższy, co najmniej o półtorej raza od wdechu. Mindfullness oczywiście, uważność, praktykowanie uważności to jest coś, co może Ciebie wprowadzać w stan flow. Uważność polegająca na tym, że koncentrujesz się sensorycznie na wszystkich swoich zmysłach i starasz się odczytać, co Twoje zmysły rejestrują. Zawsze coś się dzieje ciekawego, zawsze warto zwrócić uwagę na wiele rzeczy. Jeżeli masz uważność, faktycznie wiele, wiele rzeczy się zmieni. Jeżeli chodzi o medytację, czyli o rozświetlanie trochę innych obszarów mózgu, wtedy kiedy Twoje ciało odpoczywa, jest to jeden z elementów, który oczywiście umożliwi Tobie w znacznie skuteczny sposób wejście w stan flow. Od cała filozofia, myślę, na początek, temat otwierający i otwierany przeze mnie w odniesieniu do tematu flow, który to stan świadomości, który to stan umysłu możesz oczywiście pielęgnować na co dzień, dając sobie możliwości doświadczania flow w znacznie szerszym zakresie czasu, bo faktycznie zadam na koniec prowokujące, prowokatywne pytanie, co by było, gdyby się okazało, że możesz większość dnia spędzić w stanie flow, jakby to było, gdyby twoje życie wyglądało w ten sposób, że osiągasz ponadprzeciętne rezultaty, masz pięć razy większą kreatywność, pięć razy większą produktywność, uczysz się cztery razy szybciej i masz pięć razy więcej orgazmów. Pytanie oczywiście retoryczne. Zadaj sobie pytanie na koniec, ile przyjemności jesteś w stanie znieść. Tym samym dziękuję Ci za poświęcony czas. Serdecznie Ciebie pozdrawiam, życzę Tobie wszystkiego dobrego, samych ekstatycznych doznań, które będą prowokowały Ciebie do rozwoju. Najlepszego, trzymaj się, cześć, zapraszam do oglądania następnego odcinka. No i oczywiście, jeżeli Ci się podoba to, co robię, subskrybuj kanał, zadawaj pytania i komentuj.